Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Barzkowicach na 36. targach Agropomeranii. Jest ze mną pan Stanisław Barna z Ogólnopolskiego Oddolnego Protestu Rolników. Panie Stanisławie, my w tym roku się spotykaliśmy wiele razy. Dlaczego pan dzisiaj tu jest? Święto plonu?
Pani redaktor, dziękuję pani redaktor, że zawsze pani z nami jest. Tak jak pani to podkreśliła, wiele razy wiosną żeśmy protestowali, można powiedzieć, że zimą, luty, marzec był gorący dla protestów. Było 600 blokad w Polsce, 75 tysięcy protestujących. Rząd obiecał pewne rzeczy, nie wywiązał się z tych obietnic, dlatego jesteśmy tutaj. Spotkaliśmy się z rządem 15 razy, z panem premierem Tuskiem 2 razy. Praktycznie nie załatwiliśmy nic, a jesionka nas po prostu, można powiedzieć, poróżniła. Pewna grupa osób podpisała pewne porozumienie, z którym my tak naprawdę się nie zgadzaliśmy, bo chcieliśmy, żeby każdy dostał rekompensaty z rolników, bo w tamten rok był nieopłacalny, były bardzo wysokie, horrendalne ceny nawozów, innych rzeczy do produkcji roślin. Rząd nie posłuchał, zrobił inaczej, wypłacił tylko rolnikom od stycznia, kto sprzedał, ale wiadomo, że większość rolników sprzedało to wcześniej, bo nie mieli po prostu pieniążków, trzeba było z powrotem wejść w pole, trzeba było obsiać, włożyć nowe koszty.
Czujecie się oszukani?
Bardzo czujemy się oszukani.
Widzę te same postulaty na maszynach rozwieszone.
Pan minister wycofał się z wszelkich obietnic, czyli obiecał czwarta rata podatku rolnego nie będzie. Dlaczego? Z powodu braku pieniędzy w resorcie. Miał być akcyza 2 zł. Nie ma. Czynsz w Kowrze miał być w realnej cenie, która jest, no jest 114 zł. Koledzy i ja już dostałem ratę do zapłaty 114 zł. Wiemy, że pszenica jest konsumpcyjna w granicach 800-850 zł. Paszowa 700 z haczykiem.
Ja tu wczoraj słyszałam takie głosy, po co wy się tutaj rozstawiacie, wy powinniście jechać na Wiejską. Co pan o tym sądzi?
Jak najbardziej, pani redaktor, ja to o tym wiem i my wszyscy tu o tym wiemy. Tylko na Wiejską to trzeba jechać. Byliśmy 3 czy 4 razy, protestowaliśmy w Warszawie i też to nic nie przyniosło. Nie jesteśmy w stanie zablokować Warszawy w dzień w dzień, no bo nie możemy zostawić swoich gospodarstw. My tak naprawdę pracujemy w gospodarstwach i nie możemy sobie pozwolić, żeby opuścić swoje gospodarstwa na dłuższy czas. Aczkolwiek będziemy szukać rozwiązań, dogadując się pewnie z innymi branżami, które mają ten sam niepokój, czyli na przykład cargo, przewoźnicy, górnicy. Mamy dobry kontakt z nimi, wspieraliśmy ich też na protestach w Warszawie. Myślę, że jesień będzie gorąco.
Dzisiaj też w Barzkowicach odbywa się święto plonu. Pan pewnie zebrał już większość swoich plonów. Jak pan ocenia zbiory?
Trzeba podziękować Panu Bogu za te plony, które mamy. Nie są to najlepsze plony, są to w niektórych momentach można powiedzieć bardzo niskie plony, bo rzepak w naszym rejonie od 1,5 do 3,5 tony słyszałem maksymalnie. Żyta od 1,5 tony do 5-6 ton to maksymalnie. Pszenicę w granicach 4-5 ton. Nie dość, że mamy plon słaby, to jeszcze mamy ceny z 2008 roku, gdzie wiemy, jakie były koszty produkcji, czyli nawozy, środki, paliwo, minimalna płaca, czyli pensja, czyli było 1200 zł, sprawdzałem to, teraz mamy ponad 4 i to wszystko rujnuje naszą gospodarkę, rentowność naszych gospodarstw jest bardzo kiepska. Z czego mamy opłacić kredyty, z czego mamy od nowa wyjść w pole, z czego mamy wznowić produkcję. To wszystko jest nierealne. Wie pani redaktor, że jak ktoś pracuje, my lubimy to robić, kochamy to robić, tylko chcemy mieć godne wynagrodzenie za to i żeby spokojnie żyć. My nie chcemy wychodzić na tę ulicę i protestować i upominać się o swoje. To powinno być zagwarantowane w systemowych rozwiązaniach rządu. O to prosiliśmy o grupy robocze, które by rozwiązywały te problemy. Do dzisiaj nie powstały. Jak w Częstochowie byłem, pan minister obiecał, że będą te grupy do 15 września. Mamy 15 wrzesień, grup nie ma.
Nie ma. Czyli rozumiem, że dzisiaj się spotykacie tak ostrzegawczo, informacyjnie dla tych ludzi, którzy tutaj przychodzą, przed tymi protestami, które planujecie na jesieni.
Tak, mamy rozmowy z całą Polską, bo OPR działa na terenie całej Polski, współpracujemy ze związkami, chcemy się dogadać i po prostu mocno uderzyć jesienią po pracach, bo teraz wiadomo, że rolnicy mają bardzo dużo roboty. Niektórzy dzisiaj, rozmawiając z nimi wczoraj i wcześniej, no mówią, nie mogą się poświęcić akurat, bo muszą pracować w polu. Kopią buraki, mają kombajny swoje i tak dalej, usługi. Nie mogą się z tego wycofać, bo jak się ktoś umówi, to trzeba dotrzymywać słowa.
To co, będziemy się pewnie więcej spotykać.
No pani Aniu, chciałbym, żeby rząd zaczął realizować nasze postulaty, nie musielibyśmy się spotykać, a pani by miała lepsze informacje dla mieszkańców miast i ludzi, i rolników w Polsce.
Także do zobaczenia, życzę wszystkiego dobrego. No i żeby się wasze postulaty w końcu spełniły.
Tego też byśmy chcieli. No, pan minister inaczej to rozegrał, obiecał nam kilka postulatów, a nie zrealizował, wręcz się z tego wycofał. Kiedy? Wycofał się z głównego postulatu podatku rolnego w same żniwa, gdzie mieliśmy najwięcej roboty, gdzie nie mogliśmy mu zagrozić. Tak się nie robi. Obietnic trzeba dotrzymywać. Słowo ustne jest też bardzo ważne. Tego nie robią.
To był apel do naszego rządu.
Tak jest. Pozdrawiam serdecznie wszystkich rolników w Polsce, w całej Polsce, OOPR i inne związki. Zachęcam do współpracy z OPR-em. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy, będziemy Państwa informować na bieżąco.